Plaża, słońce, tłumy ludzi i pozorny raj. Ale ratownik z Mielna odkrywa prawdę, która jest mroczniejsza, niż można sobie wyobrazić. To nie jest zwykła opowieść o wakacyjnym odpoczynku. To relacja kogoś, kto każdego dnia patrzy śmierci prosto w oczy. Wyobraź sobie, rozgrzany piasek parcy stopy, słońce odbija się od fal Bałtyku, a tysiące turystów rozstawia perełani, wyciąga leżaki, robi selfie i wznosi toast piwem albo kolorowym drinkiem. To sielanka, ale tylko z pozoru. Bo tam, gdzie jedni widzą wakacje, ratownik widzi potencjalną tragedię, która może wydarzyć się w każdej chwili. Ratownik Grzegorz z Mielna nie owija w bawełnę. Najwięcej naszych akcji wynika z alkoholu. To on jest najgroźniejszy, bo ludzie topą się właśnie wtedy, gdy wchodzą do wody pod jego wpływem. Słowa ratownika brzmią jak ostrzeżenie, ale dla wielu turystów pozostają niezauważone. Alkohol nad polskim morzem stał się codziennością. Na kocach i leżakach stoją butelki piwa, kolorowe drinki, a w rękach turystów błyszczą puszki i kieliszki. Nikt nie myśli o konsekwencjach. A gdy promile zaczynają działać, odwaga zamienia się w lekkomyślność. Ludzie wchodzą do wody, chwiejąc się, śmiejąc, czasem nawet z butelką w ręku. A potem nagle znikają pod falami. Ratownicy opowiadają, że to właśnie wtedy serce zamiera im w piersi. Patrzą na morze i wiedzą, że za chwilę będą musieli rzucić się w otchłań fal, aby ratować kolejnego plażowicza, który sam sprowadził na siebie zagrożenie. Jedna chwila beztroski i rozpoczyna się walka o życie. Ale to nie wszystko. Bo prawdziwym koszmarem są sytuacje, gdy do wody wchodzą pijani, z dziećmi. Ratownik mówi wprost, musimy reagować, gdy nietrzeźwi opiekunowie nie kontrolują swoich dzieci bawiących się w morzu. Wyobraź to sobie, pięcioletnie dziecko skacze na falach, a ojciec czy matka leży w piachu, zataczając się po kilku drinkach. Dla ratowników to sceny, które potrafią śnić się po nocach. A przecież to tylko wierzchołek góry lodowej. Bo plaża w Mielnie bywa też świadkiem innych, szokujących zachowań. Miłosne igraszki za parawanami, zbyt odważne sceny na oczach rodzin z dziećmi. W miejscu, które powinno być bezpieczne i rodzinne, ratownicy nieraz muszą interweniować z powodu nieobyczajnych wybryków. Grzegorz przyznaje gorzko, wiadomo, że alkohol jest wszechobecny i nasza kultura jest tym przesiąknięta. Ale kiedy ktoś wchodzi pod wpływem do wody, wtedy automatycznie reagujemy, wyrzucamy go z kąpieliska, a jeśli trzeba, wzywamy policję. To zdanie pokazuje bezradność, bo ratownik nie może nakładać mandatów. Może tylko wypraszać, krzyczeć, błagać. I czekać, aż przyjedzie policja albo straż miejska. Ale czasem to za mało. Bo fala nie czeka. Fala nie wybacza. Najgroźniejsze sceny rozgrywają się w ciszy, wtedy, gdy turysta znika pod wodą. Ratownicy wiedzą, że każda sekunda może zdecydować o tym, czy uda się uratować życie.
Ile razy kończy się tragicznie? Tego nikt nie chce liczyć. Ale statystyki są przerażające. Tylko w jeden dzień, siedemnastego sierpnia, w całej Polsce odnotowano aż siedemdziesiąt siedem wypadków, osiem ofiar śmiertelnych i stu rannych. Za każdym razem to ktoś, kto myślał, że nic mu się nie stanie. Za każdym razem to czyjś syn, córka, ojciec, matka. Ratownicy z Mielna mówią, że największym dramatem jest bezsilność. Oni są tam, gotowi rzucić się w fale, ale nie zawsze zdążą. A wtedy morze zabiera człowieka na zawsze. Wyobraź sobie te sceny, wieczór, plaża pustoszeje, a ratownik siada na wieży ratowniczej. Przed oczami wciąż widzi twarze tych, których wyciągał z wody. Czasem z sukcesem, czasem za późno. A wokół inni wciąż piją, bawią się, śmieją. Jakby nic się nie stało. To nie jest tylko historia o jednym mieście czy jednej plaży. To ostrzeżenie dla każdego, kto myśli, że jest niezniszczalny. Bo Bałtyk nie wybacza. A ratownik z Mielna nie bez powodu mówi z takim przejęciem. On wie, że to nie są odosobnione przypadki. To codzienność. I dlatego musimy zadać pytanie, ile jeszcze tragedii musi wydarzyć się na polskich plażach, zanim zaczniemy słuchać tych, którzy codziennie walczą o nasze życie?